Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zapraszam Was dzisiaj na nowy początek tego kanału. Ten kanał nigdy nie miał swojego początku tak naprawdę, bo te materiały były wrzucane bardzo luźno, bardzo nieregularnie. I pierwszą rzecz, którą chciałbym zrobić, to podziękować 1500 osób, które subskrybuje ten kanał. Pomimo tego, że wiele miesięcy nic sensownego, o ile w ogóle coś sensownego się pojawiło na tym kanale, po prostu nie było. Więc bardzo dziękuję i podejrzewam, że są to osoby z mojego głównego kanału, które po prostu są jakby najbardziej zaangażowane w to, co robię w ogóle w sieci, więc bardzo dziękuję. Na samym początku chciałbym również powiedzieć o tym, dlaczego chcę przywrócić ten kanał. Właściwie nie będę zmieniał jego nazwy, to nadal jest kanał Na Luzie. Może tylko skrócimy nazwę, że to jest RN na luzie, zobaczymy. W każdym razie, dlaczego chciałbym jakby wskrzesić ten kanał? Mam pomysł, jeden taki główny, są trzy jakieś dodatkowe nurty, ale jeden będzie przyświecał jakby temu kanałowi. I tak naprawdę to właśnie to jest najważniejszy powód, dlaczego chciałbym po prostu do tego wrócić. Nie chcę wrzucać tych materiałów na swój główny kanał, bo widzę, że im więcej pojawia się takich materiałów nie stricte technicznych, to mimo wszystko ten odpływ tych widzów jest większy. Osoby, które subskrybują tamten kanał, chcą konkretnych, tylko technologicznych filmów i koniec. Natomiast z tą technologią też trzeba pewne rzeczy rozgraniczyć i dlatego też wracam do tego drugiego kanału. Natomiast zacznijmy sobie od tego, co ma być najważniejsze na tym właśnie kanale. Postanowiłem, że będę dzielił się swoją wiedzą. Wiedzą, która może nie jest jakoś szczególnie obszerna, biorąc pod uwagę, że jest dużo większych, ogromnych kanałów na YouTube, którzy siedzą długo, dłużej jakby w tym, co robią, czy to nagrywają tylko jakby screen z komputera, czy mówią do kamery, mają to jakby bardziej obyte i tak dalej. Natomiast mało osób, tak myślę przynajmniej w Polsce, chce się dzielić tym, jak to robić, w którą to stronę ugryźć, jak rozpocząć w ogóle swoją karierę, czy w ogóle pasję na YouTube, a później przekuć to ewentualnie w pracę, w biznes, bo do tego też się to później sprowadza. Więc pierwsza rzecz, i to będzie główny nurt, to właśnie takie porady stricte YouTube'owe, ale nie tylko od strony technicznej samego sprzętu, ale również od właśnie kanału, jak prowadzić, jak zacząć. Będzie mocno skupione na tym, co ja robię, czyli pozyskiwaniem też sprzętu do testów, jak później nawiązać jakąś współpracę. Oczywiście nie będę zdradzał żadnych swoich współprac, biorąc pod uwagę, że większość z nich ma klauzulę jakby taką, że nie można zdradzać warunków kontraktów, natomiast ogólnie na pewno będę o tym wspominał, no bo chciałbym, żeby osoby, które myślą o czymś takim, żeby wiedziały, z czymś to ugryźć, że to nie jest tylko tak, że okej, usiądę sobie przed kamerą, zacznę nagrywać, bo to tak nie wygląda. I ten obraz tego youtubera, który po prostu nic nie robi cały dzień, tylko czasami sobie nagrywa jakieś filmy, to jest taki mocno zniekształcony, więc chciałem też pokazać, jak dużo pracy to wszystko kosztuje. I że nie dochodzi się do tego od tak. Kolejnym aspektem w ramach właśnie tego YouTube'a na pewno będzie sprzęt. Sprzęt, który też szukam sam, często zmieniam, biorąc pod uwagę, że jednak no, wymaga od tego ode mnie mój kanał główny. I będę Wam chciał pokazać, no, gdzie ewentualnie można jakąś tańszą kamerę dostać, od czego zacząć, czy warto inwestować, jak nagrywać, jeżeli chodzi o ustawienia. No bo wiadomo, że osoby, które myślą, że można po prostu włączyć kamerę na auto i nagrywać, to nie do końca tak to wygląda i wielokrotnie sam o tym się przekonałem w swoich materiałach. To będzie jeden nurt główny, nie wiem, czy to raz w tygodniu będzie się pojawiał materiał, mam rozpisane około 35 odcinków, tutaj takich jak zacząć, później od strony YouTube'owej, od strony technicznej, no wiele różnych aspektów, około 35 odcinków mam rozpisanych tak tematycznie. Drugim nurtem będzie również sprzęt taki techniczny, natomiast to są sprzęty, które nie mogą się pojawić na pierwszym kanale, czyli tam jeżeli coś jest bardziej połączone z mobile, czyli na przykład, nie wiem, kamery sportowe, czy rzeczy, które można w jakiś sposób połączyć z mobile, one się pojawiają na tym głównym kanale, natomiast tutaj chciałbym bardziej pójść może w aparaty, może bardziej w audio, jakieś takie sprzęty, które nie do końca są warte pokazania typowym geekom, ale chciałbym, żeby te materiały można było znaleźć gdzieś na YouTube, bo wiem, że ludzie szukają, no nie wiem, chociażby jakiejś tam maszynki do golenia, czy czegoś innego w tym stylu męskiego. Wiem, że te elementy są wyszukiwane, ja sam szukam, jeżeli ostatnio kupowałem sobie maszynkę, wiem, że ludzie oczekują takich materiałów, zobaczyć, jak co wygląda. Ja bardzo mocno zszedłem od tekstu, natomiast chciałbym tutaj wrócić do takich recenzji innych rzeczy. Czy to się przyjmie, zobaczymy. Jeżeli tak, to fajnie, jeżeli nie, to oczywiście to nie jest nic na siłę, bo głównym nurtem jest jakby kwestia techniczna YouTube, tworzenia filmów i jakby tych porad, które mi się wydają dość ważne. Trzecim nurtem niewątpliwie będą gry. Mam nadzieję, że niedługo mój komputer wreszcie już do mnie przyjedzie i wtedy będę od czasu do czasu sobie chciał pograć. Wiem, że to jest duża część tej młodszej widowni, która lubi sobie to poglądać. Ja mam chyba jedną swoją ulubioną grę, którą będę chciał gdzieś tam sobie ponagrywać. Mam nadzieję, że jeżeli to wpadnie od czasu do czasu również, to się ucieszycie. Ja również chętnie zobaczę, jak to wygląda. Lubię po prostu sobie rozmawiać z wami, chociażby przykładem jest tego Q&A, które jest bardzo długie, a niczym dużym się to nie różni od tego, żeby właśnie grać w jakąś konkretną produkcję i do tego opowiadać, więc wydaje mi się, że to jest bardzo zbliżone.
Ostatni aspekt, który chciałbym tutaj na tym kanale poruszyć i od razu mówię, że to nie będzie czyste vlogowanie. Mamy świetnych vlogerów w Polsce, Goncia, Szafa, oni robią świetną robotę, sam oglądam. Natomiast zdarzają mi się bardzo często różne wyjazdy, chociażby na jakieś konferencje czy jakieś spotkania. Nie chcę wrzucać tego na główny kanał, bo wiem, że to ludzi nie interesuje. Tam ma być powiedzmy 2 minuty albo 3 minuty o jakimś konkretnym telefonie, który jest fajny. Natomiast jakby czasami fajnie pokazać jakby tą otoczkę, jak to wygląda od tej strony. To również będzie takie bardziej YouTube'owe, wydaje mi się, i może to się pojawiać na tym kanale. Więc jeżeli są tutaj osoby wśród subskrybentów, które no po prostu subskrybują, ale zapomniały o tym kanale zupełnie i nie bardzo ich to interesuje, to możemy się w tym momencie pożegnać i życzyć sobie, myślę, wszystkiego dobrego. Natomiast jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz i nie widzieliście mojego głównego kanału albo przyszliście z głównego kanału, no to myślę, że może część rzeczy Was zainteresować. Nie gwarantuję, że materiały będą się pojawiały tak często jak na głównym kanale. Nadal on zostaje jakby tym moim sercem. Tutaj chciałbym wrzucać takie dodatkowe elementy, które myślę, że będą pojawiać się systematycznie, ale na pewno nie z taką częstotliwością jak na głównym kanale. Dajcie znać, co o tym myślicie. Mam nadzieję, że taki pomysł Wam się spodoba. Również jeżeli macie jakieś sugestie, zapraszam do komentarzy. Oczywiście wszystkich wysłucham, postaram się na nie odpowiedzieć. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.